Junak M osiemnaście Vintage w pigułce. Klasa pojemności sto dwadzieścia pięć, blisko piętnaście koni mechanicznych i dziesięć i pół niutonometra momentu obrotowego, czyli maksymalne parametry, z jakimi możecie jeździć na samochodowe prawo jazdy. Jeśli do tego dorzucimy sześciostopniową skrzynię biegów oraz chłodzenie cieczą, to już na samym początku możemy zauważyć, że jest to maszyna nie tylko do miasta. Motocykl został wyposażony w hamulce tarczowe wraz z systemem A B S, który zadba o wasze bezpieczeństwo w dniach, kiedy przyczepność jest znacznie mniejsza. Dodatkowo miękkie, komfortowe, cruiserowe zawieszenie zapewni Wam wygodę podczas krótkich przejazdów przez miasto, jak i dłuższych wycieczek pozamiejskich. piętnastolitrowy bak w tym motocyklu powoduje, że nie będziecie częstym gościem na stacji paliw. To wszystko zostało okraszone szprychowymi felgami oraz ciekawym retro wyglądem stylizowanym na dawne czasy. Z drobnych niedogodności warto tutaj wspomnieć tylko o jednym gnieździe U S B typu A, które zostało zamontowane w tej maszynie. Po więcej informacji wpadnij na mój kanał YouTube, gdzie znajdziesz test tego motocykla.